A więc czym nawozić kapustę? Z uwagi na ogromne potrzeby pokarmowe, warzywa kapustne powinny być uprawiane w pierwszym roku po oborniku lub innym nawozie organicznym. Obornik dostarcza im dużą dawkę azotu oraz potasu i innych składników, a także poprawia właściwości gleby. Ważne, bo kapusty lubią ziemię wilgotną i strukturalną. Typowa dawka obornika pod kapustne to 30 do 40 ton na hektar, czyli 3 do 4 kg na metr kwadratowy. Zaorana jesienią poprzedniego roku. Na glebach zasobnych można dać mniej, 20 ton na hektar, ale na ubogich nawet 50 ton na hektar przed kapustą będzie uzasadnione. Jeśli obornik nie jest dostępny, można zastosować zielony nawóz. Na przykład jesienią przed planowaną uprawą kapustnych wysiać gorczycę lub rzepak i przyorać. One także należą do kapustowatych i szybko się mineralizują, wzbogacając glebę w łatwo dostępny azot i siarkę. Nawozy mineralne dobiera się do uzupełnienia braków. Kapustne wymagają pełnego nawożenia NPK. Najczęściej stosuje się przedsadzeniowo wieloskładnikowy nawóz w formie granulatu NPK z dodatkiem boru i innych mikroelementów, a następnie dokarmia azotem pogłównie. Przy doborze nawozów warto zwrócić uwagę, by zawierał bor. Na przykład dostępny jest boraks do aplikacji doglebowej, około 10-20 kg na hektar przed sadzeniem, albo specjalne mieszanki wieloskładnikowe z borem. Bor można także podawać dolistnie kilka razy w trakcie wzrostu, co jest często praktykowane przez producentów kalafiorów i brokułów. W nawożeniu mineralnym kapustnych sprawdza się podawanie części azotu w formie amonowej, np. polifoska czy siarczan amonu. Ponieważ kapustne pobierają duże ilości potasu, często stosuje się dodatkowo siarczan potasu jesienią lub wczesną wiosną. Szczególnie pod kalafiory i brokuły, które są dość wrażliwe na niedobór potasu. Objawia się to brunatnymi plamami na brzegach róż. Przy intensywnych uprawach kapustnych zaleca się także stosowanie nawozów magnezowych, np. siarczan magnezu lub dolomit mielony oraz wspomnianej siarki.